Well, if I had money like Henry Ford, Lord, I'd have me a woman, yeah, on every road. Well, bye-bye, baby, you ain't worth my life. Once again, thank you very much.
Jest taka kolejka po piwo.
Po talony dopiero, tak?
A się wysyła ładną dziewczynę i dziewczyna jest pierwsza w kolejce.
Po talony! No.
Zobaczcie. Ta w czerwonym, Ola.
Po talony! Tak. Ale nam talony ogarnie.
I bez stania. I mamy talony. I wszystko.
A dobra, a po piwo druga kolejka.
No, a po piwo to też to jakoś ogarniemy, nie? A tu się stoi po piwo i też jesteśmy pierwsi.
No, ale weź pokaż od początku kolejkę, nie?
Dziewczyna w czerwonym sobie daje radę.
Weź tam pokaż, no tam. <laughs>
Kolejka jest na to. O. Nie ma to jak dobre kombinacje na Woodstocku.
My nie będziemy musieli tylu ludzi mijać, ej.
Zaraz będzie ciemno!
Ej, dawaj tędy mucha. Albo tędy kopa, ile to minut jest?
Przemo nie działa, nie?
Kilometr!
Tak.
Ej, ale to fart, nie? Gdyby z nami nie poszło, to byśmy stali tam godzinę, jak nie lepiej, nie? Masakra, nie? Jedna wielka masakra.
No i prawie początek kolejki, tak jak mówiłem, nie? Trzeba kombinować.
Tak mnie trafi, kurwa, taką kolejkę nie trzeba.
Zginął. Nie, nie, nie zginę tym nie.
Buja tym mordę, a!
Proszę!
Siema, jesteśmy! Siema, siema! Wow!
O Jezu, skasowałam to.
No kurwa, szmato, weź, ty za cegła jebana. Prostytuty, co to było, to jest tam. Lądowaliśmy, ja to znowu.
Ile jest?
Nielegalnie! Przytrzymują!
Nie, w ogóle włączałam parę razy i co ty, lipa. Ej, powysyłajcie później zdjęcia. Spoko, spoko.
Piosenka nie nasza, ale nasza ulubiona. Kwiat jabłoni.
Kwiat jabłoni. Przepiękna muza, przepiękny koncert i byliście tego świadkami. Moment ze światełkami, moi drodzy. To będzie najpiękniejszy film z tego festiwalu. Zrobiliście coś nieprawdopodobnie pięknego i za to bym każdego z was uściskał. Piękna pogoda, jest ciepło, przed nami jeszcze nowa Twins, a więc będzie mocno do nogi i ten wieczór jeszcze trwa. Macie siłę?